Po reklamie.
Zbliża się dwudziesta druga, czas na najświeższe fakty w R M F F M, które ma dla Was Katarzyna Podraza.
Zapraszam. Rząd odpowie na prezydenckie weto do ustawy o pomocy Ukraińcom. Sprawdzimy kiedy.
Zrobimy wszystko, żeby do końca września wprowadzić kolejną ustawę, która legalizuje pobyt.
Incydent na granicy z Białorusią pod lupą żandarmerii wojskowej. Ranny został tam polski żołnierz. W tych faktach także sukces poznańskiego naukowca.
Ważą około trzech gramów.
Do następnego wrześniowego posiedzenia Sejmu rząd przygotuje rozwiązanie w sprawie prezydenckiego weta do ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy. Równolegle pracuje nad powiązaniem wypłaty świadczeń społecznych dla wszystkich obcokrajowców z pracą w Polsce. O szczegółach nasz reporter Michał Radkowski.
Obecnie obowiązujące przepisy pozwalają na legalny pobyt Ukraińcom tylko do trzydziestego września. W zawetowanej przez Karola Nawrockiego ustawie był zapis, by wydłużyć ten termin do marca przyszłego roku. Rządzący przekonują, że prezydent postąpił czysto politycznie, by zrobić na złość obozowi władzy i obiecują znaleźć rozwiązanie.
Oczywiście wszystko można zrobić. To będzie zależało po pierwsze od tego, jak będzie gotowy szybko u nas projekt, jak wygląda projekt prezydencki, którego nie znam, no i od decyzji pana marszałka, czy jest gotowy w tym momencie zwiększyć liczbę posiedzeń Sejmu, a trzeba będzie ją zwiększyć, bo bez tego się nie uda.
Mówi Wiesław Szczepański, wiceszef M S W I A z Lewicy, a Dorota Łoboda z Koalicji Obywatelskiej zapewnia, że zdążą w ciągu miesiąca.
Zrobimy wszystko, żeby do końca września wprowadzić kolejną ustawę, która legalizuje pobyt osób uchodźczych z Ukrainy na terenie Polski.
Z kancelarii premiera słychać głosy, że być może przy obecnym prezydencie trzeba będzie rządzić na podstawie rozporządzeń.
Słuchacie faktów R M F F M. Na granicy polsko-białoruskiej w pobliżu miejscowości Czeremcha w Podlaskiem podczas udaremniania nielegalnego przekroczenia granicy przez migrantów został ranny polski żołnierz. W jego ręku wybuchł granat hukowo-błyskowy. Sprawę wyjaśnia żandarmeria wojskowa, poinformował szef M O N wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz.
Wszystkie te działania, które są podejmowane przez polskich żołnierzy, przez funkcjonariuszy Straży Granicznej, wynikają z agresji i presji na polską granicę. Tu żołnierz czy strażnik graniczny, kiedy jest atakowany, kiedy jest zagrożone bezpieczeństwo państwa polskiego, to jest atakowana cała Polska.
Żołnierz jest w szpitalu, jego stan jest stabilny. Jutro tuż po ósmej gościem Tomasza Terlikowskiego w porannej rozmowie w R M F F M będzie wiceminister obrony Paweł Zalewski. Już po raz jedenasty na polach pod Grunwaldem archeolodzy i detektoryści szukają pozostałości po wielkiej bitwie z tysiąc czterysta dziesiątego roku. Jedenasta edycja badań to przede wszystkim odwierty i odkrywanie wierzchnich warstw ziemi.
Jesteśmy teraz mniej więcej na wschód od ruin kaplicy pobitewnej.
w stronę wzgórza pomnikowego. W tym rejonie prowadzimy nieco dalej w polu, gdzie mamy takie zagłębienie terenu, taki ala jar, który prawdopodobnie jest pokazany na pocztówce z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku i tam mamy wykopy sondażowe. Dodatkowo jeszcze prowadzimy tutaj, tym razem w obniżeniu e, terenu, odwierty sondażowe, które są kontynuacją e, prac, które rozpocząłem w czerwcu e, tego roku.
Mówił kierownik badań Adam Górecki z Muzeum Bitwy pod Grunwaldem.
Tajemniczy świat zwierząt w faktach R M F F M.
To pierwszy taki przypadek w Polsce. Po blisko sześćdziesięciu dniach inkubacji w Poznaniu na świat przyszły trzy miniaturowe żółwie karłowate. Rozmnożenie tego gatunku to ogromne wyzwanie.
Dorosłe osobniki mają po około dziewięć do jedenastu centymetrów. Maksymalnie osiągają dwanaście przecinek dwa centymetra. Mamy do czynienia z takim gatunkiem żółwia, który żyje w dość płytkich wodach. To stado, które ja utrzymuję, składa się z dwóch samców, trzech samic. Mamy tu do czynienia z trzema maluchami, które wielkościowo, no tak jak mówiłem, są mniejsze od pięciu złotówki. Ważą około trzech gramów niecałych i mają dwa i pół centymetra.
Opisuje doktor Mateusz Rawski z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Zobaczcie, jak małe są te żółwie na zdjęciach na R M F dwadzieścia cztery kropka P L w zakładce Regiony.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Sponsorem faktów sportowych jest Rotenso, producent klimatyzacji do chłodzenia domu i mieszkania. Rotenso kropka com.
Sponsorem faktów sportowych jest Drutex, oficjalny partner F C Bayern Monachium. w w w kropka drutex kropka p l.
Fakty sportowe i Wojciech Barczyk.
Już jutro początek wielkich koszykarskich emocji. Startuje bowiem Eurobasket, którego Polska jest współgospodarzem. O tytuł najlepszej drużyny w Europie powalczą dwadzieścia cztery zespoły, a faworytem do złota jest Serbia, uważa trener Orlen Zastalu Zielona Góra Arkadiusz Miłoszewski.
Ja myślę, że oni są zdeterminowani. Oni dawno nie osiągnęli jakiegoś sukcesu jako zespół i są zdeterminowani, pokazali w tych meczach sparingowych i dla mnie jest to faworyt. Ja nie będę się tutaj wychylał z innymi.
Serbowie jutro w pierwszym meczu turnieju zagrają z Estonią, a nasza reprezentacja swoje mecze w fazie grupowej będzie rozgrywać w katowickim Spodku. Pierwsze spotkanie turnieju biało-czerwoni rozegrają w czwartek o dwudziestej trzydzieści ze Słowenią. A jutro w Phuket w Tajlandii polskie siatkarki rozegrają swój ostatni mecz fazy grupowej Mistrzostw Świata. Podopieczne Stefano Lavariniego po wygranych z Wietnamem i Kenią są pełne awansu do jednej ósmej finału, a o pierwsze miejsce w grupie zmierzą się z reprezentacją Niemiec.
Niemcy będą zupełnie inny zespół niż to, co graliśmy przeciwko w Beogradzie.
Jest bardziej kompletny w tym momencie. Wróciła Ortman, która stanowi na pewno siłę zespołu w ataku.
Mówił asystent trenera Lavariniego Nicola Vettori. Mecz Polska-Niemcy jutro o piętnastej trzydzieści. Lider rankingu tenisistów Włoch Jannik Sinner awansował do drugiej rundy wielkoszlemowego U S Open. Włoch w trzech setach pewnie pokonał Czecha Vita Kopriva. W drugiej rundzie jest też Iga Świątek, która wygrała z kolumbijską tenisistką Emilianą Arango sześć jeden, sześć dwa, a w Nowym Jorku oprócz kortów ma też kilka innych ulubionych miejsc.
Zawsze do Central Parku wracam, no i mam nadzieję, że uda mi się jeszcze raz pójść na Broadway, bo to właściwie tradycja w Nowym Jorku i zawsze super się tam bawię.
Mówiła w rozmowie z Eurosportem Iga Świątek, która w czwartek w meczu drugiej rundy po raz pierwszy w karierze zagra Suzan Lamens z Holandii.
Sponsorem faktów sportowych jest Rotenso, producent klimatyzacji do chłodzenia domu i mieszkania. Rotenso kropka com.
Sponsorem faktów sportowych jest Drutex, oficjalny partner F C Bayern Monachium. w w w kropka drutex kropka p l.
Ciepło, coraz cieplej, jutro nawet dwadzieścia dziewięć stopni na Dolnym Śląsku. Dużo słońca, w czwartek ostrzeżenia przed upałami, dwadzieścia pięć stopni na północy, trzydzieści dwa w centrum Kreski i na południu kraju. Burze też w zachodniopomorskim, lubuskim i dolnośląskim. Wielka burza zaręczynowa R M F w programie Daj Głośniej. Wrócimy do niej. Taniec na gorąco wakacje i inne nowe przeboje. Darek Maciborek. Zapraszamy.